No i dobra, jesteśmy na night markecie w Tajlandii. Tam jest jakaś muzyczka na żywo. Nie wiem, czy tutaj coś widać w ogóle. No i tu bardzo dużo jedzenia. Do wyboru, do koloru. O. Oczywiście wtopa, bo jechaliśmy naprawdę ogromny kawał drogi, żeby tutaj dotrzeć, bo myślałam, że to będzie wielki night market koło Lamai Beach, ale okazuje się zupełnie mały i mijaliśmy takich z pięćdziesiąt po drodze, więc zupełnie niepotrzebnie jechaliśmy te dwanaście kilometrów. No ale zawsze tak jest, że jak coś się planuje, to potem wychodzi inaczej. No trudno, jesteśmy gdzie jesteśmy, potem sobie pójdziemy pozwiedzać, najpierw może coś zjemy, albo najpierw sobie pójdziemy pozwiedzać. O, kto to ma swoje najlepsze życie pod drzewkiem? O.
Tego nie wiem.
Chcieliśmy dotrzeć na plażę, ale chyba weszliśmy jakimś takim tylnym wejściem. Coś nie wygląda to tak oficjalnie. Ale jesteśmy na plaży. Proszę bardzo. Otóż, proszę Państwa, Lamai Beach.
No, na Malediwach, nie?
Jak no, Robert mówi, że jak na Malediwach. Dokładnie tak samo. Tylko łatwiej się dostać i więcej jedzenia dobrego. Także dla mnie osobiście Malediwy były dużą wtopą taką podróżniczą. Byłam bardzo rozczarowana Malediwami. Oczywiście ja wiem, że większość ludzi jest zachwycona. To tylko moja subiektywna opinia. Ale mało to widać teraz. Dawaliśmy z night marketu do prawdziwej tajskiej knajpy z samymi Tajami. Myślę, że tutaj jest, specjalizują się w jakichś tutaj różnych rzeczach, bo knajpka jest pełna ludzi, więc mam nadzieję, że dostaniemy coś dobrego. Jakbyście chcieli wiedzieć, to jest Sex on the Beach Drink Thai Style. Nie widać, ale czuć. Roberta Mango Shake. Podobno pyszne, teraz spróbuję. Zapytałam panią o nazwę tej restauracji, żeby jak będzie dobre, to wam polecić. I to jest restauracja, nazywa się My Station podobno. Ale czy tak naprawdę się nazywa, to nie wiem. Jest naprawdę bardzo bogate menu. Specjalizuje się tutaj w owocach morza ewidentnie i rybach. Zobaczymy, czy rzeczy będą wyglądały jak na obrazkach. To jest mój veggie pad thai. Zobaczymy. Przyszło danie Roberta. Jest naprawdę przepiękne. Mam nadzieję, dobra, równie pysznie będzie smakowało, jak wygląda. Ale robi mega wrażenie. Pyszne?
sześćdziesiąt złotych.
Czyli pięćset dwadzieścia batów.
pięćset dwadzieścia dziewięć.
Batów. Misja polega na tym, żeby znaleźć mango, ale chyba to nie będzie długa misja, bo już od razu po wejściu na market trafiliśmy na mango. Także tak.
Tutaj jest mango sticky rice. Ale Robert chce takie, o, mango tutaj, proszę bardzo. Kochanie. Świeże jedzenie, ale przed chwilą jedliśmy w pysznej restauracji. O, ale powiem wam, że ten night market jest naprawdę już fajny. Dużo fajniejszy niż tamten. O, ciasta różne. Różne te. O, to jest prawdziwy night market. Mamy nasze pamiątki z night marketu. Połączenie nowoczesności z old schoolem. Telefon podpięty do szkła powiększającego. A wieczorem nasza plaża hotelowa z kolei wygląda tak. To jest część górna. To jest część dolna, która wieczorem nie działa. To jest prawie całkowicie zabrana przez morze. Ale i tak jest bardzo ładnie. No tutaj nawet można sobie usiąść jeszcze. Bardzo ładnie wygląda tutaj ta kapliczka. Aha, to którędy? Tu. Tu? Czy tu? Wchodzimy do naszego domku. Robert już zapalił, żeby było ładnie.